Też uderzenie z taką całkiem inną kulturą, może dla nas to jest takie szokujące. Tutaj jest taka mieszanka i Polacy, i Paragwajczycy, i Argentyńczycy.
Witamy Cię serdecznie, ojcze. Jak się masz?
Bardzo dobrze.
Kontynuujemy naszą podróż po północnej Argentynie. W poprzednim odcinku historię polskiej emigracji w Misiones przybliżył nam pan Kazimierz. Dziś przyjrzymy się bliżej, jak wygląda życie codzienne potomków polskich pionierów oraz Polaków, którzy przybyli do Argentyny całkiem niedawno. Na początku przenieśmy się do Puerto Libertad, gdzie swoją posługę sprawują polscy franciszkanie. A teraz znajdujemy się tutaj w Puerto Libertad. To jest 40 minutek od wodospadów Iguazu, Puerto Iguazu. I tutaj właśnie kawałeczek od Wandy. I tu mieszkam właśnie u Franciszkanów. To jest, tam mieszkam w tym domu, a tu już jest kościółek ich. Ten. Jest tutaj dwóch Franciszkanów, trzeci do nich dojeżdża. I nie jest to, co myślałem, że oni tutaj właśnie sprawują duszpasterstwo dla jakichś Polaków, czy też ich ludzi pochodzenia polskiego. Nie. To bardziej w Wandzie jest ten kościół Częstochowa, a tutaj jest to typowa taka misja katolicka, polska misja katolicka, ale dla osób hiszpańskojęzycznych, a w tym mieście Puerto Libertad są to głównie Argentyńczycy i Paragwajczycy. A to jest Puerto Libertad, małe miasteczko, bardzo przyjemne, bardzo spokojne, typowo południowoamerykański. Tutaj widzicie styl budowy, czyli plac główny w środku miasta, no i kościół, polski kościół. A same Puerto Libertad to jest takie małe miasteczko, Wanda jest znacznie większa, 3-4 sklepy tutaj są i tak mniej więcej te ulice wyglądają. Tak więc tak tu wygląda. Tu jest taka lodziarnia, jest taki jeden sklep tam z jakimiś takimi plastikowymi bardziej rzeczami do domu. Tu jest taki supermarket, Chińczyk ma. Tu jest jeszcze parę takich sklepików i tu jest już no prawie koniec miasteczka, jeszcze tylko jest dworzec. A tu mamy dworzec. Taki malutki dworzec tutaj w Puerto Libertad.
Idę się przebrać, będzie dzisiaj msza i impreza, jest sobota. <laughs> Tak więc jakbyście byli gdzieś tutaj lokalnie, to pamiętajcie, Puerto Libertad o 19 jest msza. Msza po hiszpańsku oczywiście, bo to jest msza tutaj dla lokalnych mieszkańców. Sama placówka jest sponsorowana przez Polskę, przez polską misję katolicką bodajże. Argentyna nie dokłada tu zero. Tak więc nie wiem, jak takie przedsięwzięcia chcielibyście wspomóc, to warto się tu skontaktować, znajdziecie w internecie i też zapytać, jak można wspomóc tutaj braci, bo naprawdę odwalają kupę, kupę dobrej roboty. Dla kogo jest parafia, którą prowadzisz? Czy to jest dla potomków Polaków, czy może tutaj osób natywnych, Argentyńczyków, Paragwajczyków?
My tu przyjechaliśmy pracować z Polakami, natomiast tak się złożyło, że trafiliśmy do Puerto Libertad, to jest miasteczko 5 km za Wandą, i trafiliśmy do parafii argentyńskiej. Wanda jest polskim miastem, a Puerto Libertad jest w zasadzie paragwajskim, bardzo dużo Paragwajczyków. Chociaż oczywiście tam mieszka też sporo Argentyńczyków i to jest argentyńska parafia. Ale w zasadzie nie ma różnicy, bo pracujemy w języku hiszpańskim. Jest dużo, bardzo dużo Argentyńczyków, którzy przybyli z Paragwaju, których rodzice, dziadkowie przybyli z Paragwaju. I to jakby tak popatrzyć, to jest w zasadzie chyba większość tego miasteczka. Każdy ma jakieś tam powiązania z Paragwajem, jakieś korzenie paragwajskie.
Dándoles a ellos y a nosotros, estamos necesitados de la misericordia del
A teraz czekam na ojców, po tutaj mszy się skończyła adoracja, no i będzie asado, czyli grill. Pamiętajcie, w Ameryce Południowej, Łacińskiej, jak będziecie hiszpańskojęzycznym, w portugalskim to samo jest. Asado to grill, frito to smażona. A to jest tutaj grill na przyjęcie. Podobno mały. Wow. Tutaj Padres zostali zaproszeni na urodziny, 55. Roberto. A ja z nimi przyszedłem. Dziękuję, że mnie zaprosili. Najadłem się dobrej wołowiny. A urodziny w kolorach Boki. La Boca. Tu mam świra na punkcie futbolu.
Ojcowie są bardzo zżyci ze swoimi parafianami, są częścią ich rodziny. Parafia i dom ojców jest również zawsze otwarty dla wiernych. Wróćmy jednak do oddalonej o 5 km Wandy. Poza Muzeum Polskiej Emigracji pan Kazimierz również pracuje nad rozbudową części muzeum przybliżającą faunę i florę regionu.
Chcemy, jest projekt, zobaczę może jeszcze w tym roku, budować budynek dokładny do tych rzeczy.
Tak dla Polaków, którzy tutaj się osiedlali na początku, to też spore zaskoczenie te egzotyczne zwierzęta.
Bueno, to znaczy trudno było oddychać, tyle much i tyle włosów i rozmaitych tego, żeby było na powietrzu. No to się nazywa cascabel, a druga dziara. To są bardzo, bardzo jadowe. <clears throat> Nie pamiętam, nikt mi opowiedział, żeby kogo tutaj żmija ugryzła.
Dużo tych węży tutaj jest w okolicy?
Teraz jest mało, ale kiedyś było bardzo dużo.
Jadowitych?
Ja pamiętam ile razy, ile żmijów żem zabił, ile razy dzięki Bogu mnie nie ugryzł.
Mhm.
Janek Woronowicz go szczelił strzelbą. Daj sobie sprawę, że takie zwierzaki były na naszych pastwiskach, czy tam, gdzie było bydło, krowy, tego. Były takie wypadki, że czasami on wychodził z rzeki i złapał sobie cielaka i poszedł.
W dzisiejszych czasach jeszcze tutaj na rzekach te krokodyle są? Czy nadal tego jest dużo?
I jeszcze są. Żaden zwierzak nie napada na człowieka. Jak dokuczysz do żmii, to cię ugryzie. Jak dokuczysz do krokodyla czy tamtego, to tak, on, tygrys i krokodyl i wszystkie te rzeczy napadają i łapią drugie zwierzaki na przeżycie. Nie to, że są złe, że one zabijają.
Mhm, mhm. Bo przeżycie, tak.
Niech tylko jeden człowiek, co zabija, tak pozabić.
Mhm.
Tygrys jeszcze są w naszych lesie. Niedawno widziałem jednego i tak, takie jak ten, mniej więcej mają 70-80 kg i jakie metr 30 długość.
Mhm. Tej wielkości?
Ale to takie, popatrzył na mnie, ja żem się popatrzył na niego i no nie wiem, czy on się uśmiechnął, a ja żem się nastraszył i sobie poszedł do dżungli.
Pan Kazimierz zabrał mnie do drewnianego kościoła, nazwanego Częstochowa, zbudowanego przez polskich misjonarzy.
To jest tutaj polski klub w Wandzie.
Tak.
I kto tutaj przychodzi do tego klubu?
I wszyscy migranci, wszyscy Polaki, ale też jest otwarte do wszystkich ludzi.
Dla wszystkich.
Jak się robi święto, to przeżycie jest razem ze wszystkimi, ale zawsze jest ta identytet polska.
Mhm.
Ile lat ma ten kościół?
Był zbudowany w 1945 roku.
Czyli koniec wojny.
Tak jak zobaczysz, tutaj wszystko jest ręczne robione, siekierką. Wszystko dokładnie na miarę.
I to jest nadal używany kościół? Tutaj ludzie przychodzą?
Tak. Tutaj ludzie przychodzą, co niedzielę zbierają się do modlitwy.
Mhm.
Dwa razy w miesiącu przyjeżdżają w drugiej wiosce tutaj księdze polskie.
Mhm. I na taką mszę po polsku ile tutaj przychodzi ludzi mniej więcej?
I zależy czasami mniej więcej tak normalnie jakie 20-25 ludzi.
I to są osoby w jakim wieku mniej więcej starsze, czy też tutaj?
Jest starszych nie ma dużo, bo już lata zabierały, ale więcej młodzieży, dajmy 60-70% młodzieży, a niektórzy starsi.
Mhm. Która rozumie po polsku, jeśli przychodzą na...
Tak, co rozumiem po polsku, ale też tak samo do naszego klubu czy do kościoła przychodzą tutejsze, chociaż nie rozumiem po polsku, ale te melodie im się jakoś im dochodzi i przychodzą.
Rozumiem.
Nie wiem jak, ale przychodzą i lubią.
Jakie tu niektóre elementy tej przyrody tutejsze są magiczne. Ile tu jest motyli. Po tym filmie ludzie zobaczą, będzie kolejna fala emigracji tutaj z Polski.
Tak, ale to jest dobrze.
Ucieczka do spokojnego życia.
Ale to tak ma sens, bo jak ja zawsze mówię, że radość, przeżycie razem to jest większa radość.
W Wandzie od 3 lat również mieszka nauczycielka języka polskiego. Oprócz lekcji języka polskiego dla potomków Polaków, czy też zaciekawionych Polską Argentyńczyków, pani nauczycielka prowadzi też audycję w radiu, na którą mnie zaprosiła.
Zapraszamy, na pewno będzie ciekawie.
También para el Día de la Pirupol vamos a compartir también.
Podróżnik, programista Paweł Mieczkowski. Witaj, Paweł.
Dzień dobry, buenos días.
Buenos días, Pablo. ¿Puedes contar algunas cosas de Toruń?
Es una ciudad muy bonito, gótico, tiene muchas iglesias, tiene muchos edificios históricos. Somos la río Wisła.
¿Va?
Que en muchos lugares es como Amazonas. Yo estaba en Amazonas ahora en Brasil, entonces es un lugar muy similar de donde yo soy. Es un poco como en Amazonas también. Entonces tenemos todo: Europa, Amazonas, lugares históricos.
¿Cómo nació en ti la idea de viajar por el mundo?
Ajá. Porque cuando yo estaba pequeño, mi familia fui para Escocia. Entonces yo siempre siento como no tengo casa normal. Tengo mi país, Polonia, pero también es normal para mí para vivir en otros lugares. Y también mi trabajo, soy programador, y mi trabajo es en Londres, pero es normal ese días que puedo viajar y trabajar de cual lugar quiero. Solo necesito internet, entonces es perfecto para viajar.
Perfecto.
To byłem właśnie teraz w takim polskim mini radiu, to znaczy to jest radio lokalne i taka godzinna polska audycja raz w tygodniu.
Pytacie mnie często o zawody mobilne. I tu nawet ku mojemu zdziwieniu takim zawodem może być nauczyciel języka polskiego. Przed Argentyną pani nauczycielka uczyła polskiego w Gruzji oraz Mołdawii.
Dla mnie tutaj z ojcami franciszkaninami te kilka dni, co spędzam, to jest ciekawe bardzo doświadczenie samo w sobie, bo na takiej wiosce, no kto by pomyślał, że aż tyle to jest pracy, jednak jest pracy, ludzie umierają. Teraz jak właśnie mi tutaj ojciec opowiadał, plaga, właśnie głównie wypadki, przez 3 tygodnie 10 osób odeszło, tak więc te pogrzeby to trzeba robić szybko, bo nie ma lodówek. Tak więc jak ktoś wieczorem umiera, to już na drugi dzień, czy nawet w nocy, już na drugi dzień jest pogrzeb. Teraz właśnie parafianin umarł, 40 tam kilka miał lat. Dziś miał mieć, wczoraj umarł, dziś był jego pogrzeb, dziś chyba jego urodziny nawet były. No i ogólnie jestem zaskoczony, jak dużo pracy to jest na takim wsi dla takich ojców. Od 6 rano na nogach, msza, a później trzeba objeździć tych chorych, jakieś tam, to wiadomo, komunia, to pogrzeb, to no cały dzień zasuwania non-stop, mimo tego, że jest sobota, niedziela, wiadomo, tu nie ma, niedziela to już w ogóle, tu nie ma dni, tu nie ma weekendu, takich rzeczy życiowych i no bardzo, bardzo ciekawe to jest dla mnie, tak jak teraz przyjechaliśmy do chorej tutaj. Tak długo jest ojciec w Argentynie?
No jestem od 7 lat prawie, teraz w tym roku będę kończył 7. rok w Argentynie.
I jakie były tutaj pierwsze ojca wrażenia, jak przyjechał ksiądz do Argentyny i tutaj do Misiones?
No przede wszystkim wszystko jest inne. Ludzie bardzo, bardzo, bardzo serdeczni, otwarci.
Taka wielka życzliwość ludzka. No i też uderzenie z taką całkiem inną kulturą. Może dla nas to jest takie szokujące, bo ludzie żyją w takich warunkach często bardzo, bardzo ubogich, bardzo takich, to się prekario to nazywa, czyli taka tymczasowość wszystkiego. Domki zbudowane z byle czego, przykryte byle czym. Ale wielka życzliwość tych ludzi. Też wychodzi takie duże różnice kulturowe, bo tutaj jest taka mieszanka i Polacy, i Paragwajczycy, i Argentyńczycy. A Misiones ma też swoją taką charakterystyczną cechę właśnie, wymieszanie tych wszystkich kultur. Oni żyją obok siebie, integrują się ze sobą, a jednak widać te duże różnice. Że Paragwajczycy właśnie nie przywiązują dużej wagi do tego, w czym mieszkają, jak mieszkają. Polskie domy są całkiem inne, są bardziej zadbane, są zrobione porządnie. I tak samo jest z kulturą paragwajską, jest całkiem inna. Dużo bardziej spontaniczna, a jednocześnie są dużo mniej tacy obowiązkowi, słowni. Byli paragwajscy.
Aha, to Polacy mają tutaj plac polski, Paragwajczycy <laughs> zazdrośni swój musieliby wybudowali.
No to też musieli mieć, nie?
<laughs> To tu są teraz takie dzielnice bardziej biedne w Wandzie.
To są jeszcze takie normalne domy, ale tam zaraz będą takie domki z kart.
I tu sobie można przyjść, wziąć ziemię i nie mogą człowieka ruszyć, tak?
Jeżeli się wybudujesz na cudzej ziemi, masz dzieci i tak dalej, to jest potem bardzo ciężko, bo to są sądy, które latami trwają i tak dalej, nie? Bo
Mhm.
i czasami się kończy na niczym. Tu mamy takie przykłady, że Polakom na ich ziemi się osiedlili.
A jak jesteście tutaj odbierani właśnie, bo pracujecie tutaj z lokalną ludnością, jako Polacy, jako polscy Franciszkanie?
Bardzo dobrze ludzie nas odbierają, szanują księży, którzy coś robią, którzy się starają, którzy dbają o swoich ludzi, o swoją parafię. My tutaj sporo zrobiliśmy w ciągu naszej bytności, odnawiamy ciągle kościół, polepszamy różne rzeczy w parafii, budujemy, też staramy się budować wspólnotę jako taką. Wprowadziliśmy msze, nabożeństwa codzienne, co wcześniej tego nie było. Ludzie to cenią, ludzie widzą, że po prostu jesteśmy dla nich. Nasz dom jest w zasadzie otwarty, że niemalże o każdej porze dnia i nocy można się z nami skontaktować, zadzwonić, przyjść, jeśli jest jakaś pilna sprawa.
No i też pracujemy wśród Polaków, wśród Polonii polskiej, tych, którzy przybyli przed II wojną światową głównie i wśród ich rodzin. Oni też nas bardzo lubią, nas cenią. Cenią sobie to, że mają polskich duszpasterzy, że niektórzy jeszcze po polsku mogą porozmawiać. Oni się chętnie odwołują też do swoich korzeni polskich, chociaż już po polsku nie mówią, ale się przyznają do tego, że są Polakami.
Teraz to jeszcze jedziemy z ojcem do takiej wioski indiańskiej, ale no nie za bardzo, nie wiem, czy tam będzie można coś w ogóle uchwycić, bo no nie lubią, jak się im robi zdjęcia.
Tak żyją ludzie.
Tak więc te urywki, co widzieliście, to była to taka wioseczka tutaj indiańska. Nie chcieliśmy z ojcem tam nigdzie wjeżdżać, bo to jeszcze jest dalej. Bo tak, oni tutaj mieszkają i żeby tam wjechać, to trzeba mieć jakiś upominek dla nich, prezent. Co to na przykład może być?
No, jakieś jedzenie albo ubranie im wozimy, nie?
Tak więc z gołymi rękami to nie jest mile widziane. I też nie lubię, jak im się tak, jak traktuje się jak małpy w wzorze z aparatem. Tak rośnie yerba mate tutaj. To są krzaki yerba mate, tutaj bardzo często uprawiana jest w tej części Argentyny. To przyjdzie słońce, później wszystko zasuszy. Co by tu nie mówić, to jest to ziemia jednak magiczna. Czerwona ziemia, pięknie wszystko rośnie, jest to kawał słońca, jest to ziemia magiczna. Z ojcem tutaj rozmawialiśmy, że w tym rejonie Argentyny jako tako takiej biedy to nie ma, bo większa bieda jest właśnie w tych niektórych dzielnicach Buenos, gdzie ludzie zjeżdżają z całej Argentyny szukać pracy i na końcu gdzieś tam lądują w takich miejscach, no już prawie w wysypiskach śmieci. A tu postawią sobie domek, wezmą sobie ziemię, coś sobie zasadzą i w zasadzie nie jest najgorzej. Tutaj Franciszkanie mają bydle wielkie. Bydle, ale miłe bydle. Dla mnie bycie w takim miejscu to przede wszystkim jest ciekawe, z tego względu, że mogę obserwować życie duszpasterskie tak od tyłu, od takich no spraw, których człowiek nie widzi, jak przychodzi do kościoła, od zakrystii, że tak powiem. No i to jest bardzo ciekawe dla mnie doświadczenie w takim miejscu być z tego tylko względu nawet. Tu nawet ojców pytałem, jakie to są możliwości w pracy na takiej misji właśnie w Ameryce Południowej jako osoba świecka, bo szczerze mówiąc bardzo, bardzo mnie pociąga tego typu życie. O ile moje preferencje życiowe się nie zmienią. Na razie to jest u mnie tak, że na myśl o rodzinie to mam atak paniki.
Kiedyś też jeździłem, uczyłem właśnie w kościele nigeryjskim programowania i też widzę siebie w takim miejscu jak osoba świecka. Nawet mi się wydaje, że częściowo to nawet mam powołanie do czegoś takiego, bo jednak nie lubię gromadzić. Nie interesują mnie tak bardzo rzeczy materialne. Mało lubię mieć. Lubię być za granicą, gdzieś w różnych miejscach, uczyć się języków, tak więc myślę, że w pewnym sensie bym nawet się nadawał. O życiu lubię myśleć, no, kocham swoje życie tak jak jest też, no i też lubię się dzielić swoimi przemyśleniami filozoficznymi, <laughs> bardziej lub mniej inteligentnymi, ale no myślę, że no fajnie by było, no to jest dość ciekawe takie życie, no może na duchownego bym się nie nadawał, bo jak mnie oglądacie, to wiecie, o co chodzi, pewne sfery życia mam nieuregulowane i też ciężko mi by było z nich zrezygnować, no ale chociaż w jakiś inny sposób pomóc by było fajnie i popracować w takim miejscu, pomóc innym ludziom. Padre ma gości, to robimy kolację, no nie? Omlet po hiszpańsku.
No, pero vamos a comer, no.
To grzyby chyba z Polski.
Nadie va feliz. Y ella va feliz. Y sí, acá para.
Północ Argentyny to niezwykłe miejsce. Północ Argentyny to przede wszystkim niesamowita przyroda. Niezwykły kontrast kolorów, wypalonej czerwonej ziemi, soczystej zieleni i błękitnego, bezchmurnego nieba. Obraz tej ziemi na zawsze pozostanie w mojej pamięci. Mimo trudnych warunków polskich pionierów, absolutnie rozumiem już, dlaczego nie żałowali przyjazdu. Tą niezwykłą ziemię naprawdę da się pokochać i nazwać swoim nowym domem. Odwiedzając wodospady Iguazu, nie zapomnijcie wpaść do Wandy. Wasza wizyta na pewno sprawi wiele radości panu Kazimierzowi.